Orędzie 178. Fatima od 1 do 7 lipca 1979 roku. Międzynarodowy Wieczernik Kapłanów należących do kapłańskiego ruchu maryjnego, pochodzących z 5 kontynentów. W COVA da IRIA. Wezwałam was ze wszystkich stron świata, najmilsi synowie, a wy wspaniałomyślnie odpowiedzieliście na moje matczyne zaproszenie. Przybyliście bardzo licznie do doliny COVA da IRIA, do której przychodziłam z nieba, aby przekazać wam orędzie ufności i zbawienia na te trudne dni, które właśnie przeżywacie. Duchowo jednoczą się z wami wszyscy moi najmilsi synowie rozproszeni we wszystkich częściach świata. Dlaczego w tym roku chciałam was tu mieć? Aby was wszystkich przytulić do mojego niepokalanego serca. Co może uczynić mama, kiedy wielkie niebezpieczeństwo zagraża jej dzieciom, jeśli nie wziąć je w swoje ramiona, umieścić w miejscu bezpiecznym, gdzie znajdą obronę i pomoc? Oto obrona, jaką wam daję, pomoc, której wszyscy potrzebujecie. Moje niepokalane serce. W tych dniach pragnę zamknąć w schronieniu mojego niepokalanego serca was i wszystkich moich najmilszych synów. Chciałam, żebyście tu byli, by nadać waszym synowskim sercom rozmiary mego matczynego serca i w ten sposób przemieniać każdego z was w coraz to doskonalszy obraz waszej niebieskiej mamy. Nadszedł czas, kiedy wszyscy powinniście żyć uczynionym mi poświęceniem, bez wątpliwości i zastrzeżeń. Chcę umieścić w miejsce waszych serc, małych i pełnych grzechów, moje niepokalane serce, aby wam dać moją własną zdolność miłowania i w ten sposób przemieniać wewnętrznie życie każdego z was. Chciałam was tu mieć, aby wszystkim udzielić mego ducha, żebym ja sama mogła w was naprawdę żyć i działać. Nadeszła chwila, w której przez was chcę ukazać się całemu Kościołowi, bo czas tryumfu mojego niepokalanego serca już nadszedł. Jestem waszym niebieskim wodzem. Chciałam was tu mieć, aby zebrać was w mojej armii, ustawionej w bojowym szyku. Oto bowiem godzina rozpoczęcia wraz ze mną walki.
Nie lękajcie się, apostołowie mojego niepokalanego serca, synowie umiłowani waszej niebieskiej mamy. Idźcie pod rozkazami wikariusza Jezusowego do wszystkich zakątków ziemi i roznoście światło, które bije z mojego serca. Wkrótce w pełni zrozumiecie wielki dar, którego w tych dniach udzieliłam każdemu z was. Zrozumiecie, dlaczego w tym roku chciałam was widzieć wszystkich tu w Fatimie, w wieczerniku nadzwyczajnym z powodu łask udzielonych wam i wszystkim moim synom rozproszonym po całym świecie.